Już w najbliższą niedzielę startują dwudzieste pierwsze Klubowe Mistrzostwa Świata, tym razem zupełnie w nowej odsłonie. Udział wezmą aż trzydzieści dwie drużyny, w tym między innymi Real Madryt czy zdobywcy Ligi Mistrzów P S G. Od dwa tysiące dwunastego roku triumfowały tylko zespoły z Europy. Czy może ta seria zostanie przerwana? Zapraszam Was na predykcję tego turnieju.
Która drużyna sięgnie po trofeum?
Według mnie ma duże szanse na to Bayern Monachium. Drabinka im sprzyja, jeżeli wygrają swoją grupę. Według, jeżeli jeszcze będą wszyscy gracze zdrowi, według mnie oni mają szansę na wygranie tego turnieju.
Który zespół może zdobyć najwięcej bramek?
Wydaje mi się, że będą to królewscy. Real ma bardzo łatwą grupę i bardzo dobry atak na czele z Viniciusem i Mbappé, więc pójdę tutaj w stronę królewskich.
Kto może okazać się największą sensacją?
Ciężko tutaj typować drużynę, która zabłyśnie na tym turnieju. Wydaje mi się, że może być to Inter Miami. Ma wielu doświadczonych graczy, którzy mają doświadczenie w takich turniejach, więc wydaje mi się, że tutaj pójdę w stronę M L S-u i Inter Miami.
Kto może okazać się największym rozczarowaniem?
Tutaj wydaje mi się, że będzie to Manchester City. Pep Guardiola według mnie jeszcze nie do końca poukładał puzzle po poprzednim fatalnym sezonie i raczej pójdę w stronę obywateli.
Kto zostanie królem strzelców?
Duża szansa to ma Mbappé. Jak już wspomniałem wcześniej, Real ma bardzo łatwą grupę i powinien sporo tych bramek nastrzelać, a raczej Real powinien dojść też do ostatniej fazy tego turnieju, czyli finału.